Cześć! Dzisiaj, tak jak obiecałam Wam ostatnim razem, powiem Wam, mniej więcej przybliżę Wam gazetę z wykrojami, jak to wszystko wygląda, jak wyrysować sobie wykrój według własnych wymiarów, jak korzystać z takiej gazety i po prostu coś zrobić, <laughs> żeby nie zwariować, bo wiem, że dla niektórych może wydać się to czarną magią, a naprawdę, uwierzcie, nie jest. Więc ja tu mam dla przykładu taką gazetę, to nie jest burda, to są wykroje, to jest francuska wersja gazety z wykrojami. Mi podobały się płaszczyki tutaj w niej, jest to jesienny egzemplarz, także ja na przykładzie tej gazety, każda jest taka sama, uwierzcie, tutaj nie chodzi o język, wystarczy rozróżnić symbole, kolory i tak dalej. I pokażę Wam na przykładzie właśnie wykroju tego trencza, który ostatnio Wam pokazywałam i takie coś mam w planie sobie uszyć i pokażę Wam na przykładzie tego, jak odnaleźć się na arkuszu wykrojów i samemu wyrysować wykrój odpowiedni dla każdej siebie, według własnych wymiarów. Także ja znalazłam sobie tutaj taki płaszczyk i to jest w gazecie płaszczyka numer 15. Każda sztuka odzieży, która jest dostępna na wykroju, jest onumerowana, opisana i ten płaszczyk ma na przykład numer 15. Czyli w takiej gazecie szukamy rzeczy, która nam się podoba, znalazłyśmy i płaszczyk numer 15. Teraz otwieramy gazetę. Każda taka gazeta z wykrojami ma w środku taką szarą wkładkę i na niej pięknie wyrysowane są takim rysunkiem technicznym kroki w szyciu, te ubrania właśnie, co i jak w kolejności, prostym językiem, takim rysunkowym. Jeżeli ktoś ma wyobraźnię, to potrafi sobie wyobrazić. Także zanim znajdziemy sobie, zaraz jeszcze Wam pokażę tutaj takie coś. To jest tabela wymiarów i taka tabela wymiarów jest w każdej z gazet, jeżeli chodzi o takie wykroje. I to jest tabelka wymiarów, gdzie możemy wstawić sobie własne wymiary i znaleźć sobie, dopasować odpowiedni numer wykroju. Wykroje tutaj są zazwyczaj od rozmiaru 32, 34, 36, 38, 40, 42, 4, 6, 8, co dwa, tak jak sklepowe, tylko że tutaj sklepowe, jeżeli zazwyczaj kupujecie na przykład w sklepie SK, to niekoniecznie oznacza, że tutaj SK też będzie dla Was dobra, bo tutaj musicie podporządkować się po prostu tym wymiarom, które są podane. I w takiej tabeli można zmierzyć sobie biust, talię, biodra, szerokość ramiona, wysokość talii, długość przodu, długość tyłu, długość ręki, wysokość piersi, nadgarstek, łydkę i tak dalej, i tak dalej. I mierząc siebie, w zależności jaką sztukę odzieży potrzebujemy, czy jest to góra, wtedy mierzymy sobie biust, talię, biodra, czy są to spodnie, wtedy na przykład mierzymy sobie biodra i długość nogawki, czy spódnica i tak dalej, i tak dalej. Można siebie tutaj w to fajnie dopasować.
Mając już wyszukany swój rozmiar, wstawiając tutaj sobie swoje wymiary, gdzie tutaj naprawdę wystarczy się luźno zmierzyć, nie ściągamy centymetra, tylko po prostu na luźno. Lepiej jest narysować sobie wykrój większy, niżeli mniejszy, bo można sobie śmiało przeszyć troszeczkę więcej, jeżeli kombinować później co zrobić, jeżeli zrobiło się za małe. Także jeżeli mamy siebie tutaj odnalezioną czy odnalezionego w tej tabeli wykrojów, przechodzimy teraz do tego naszego płaszczyka. I on tutaj ma numer 15, czyli ja znajdę sobie płaszczyk mój, który ma numer 15, jest tutaj. I można tutaj wyczytać wszystko, od wiadomości, z jakiego materiału jest proponowane właśnie uszycie takiego płaszczyka, ile centymetrów materiału potrzebujemy, co będzie, ile guziczków, ile zamków, ileż nitów, jeżeli chodzi o pasek na przykład. Wszystko jest wypisane świetnie, także możecie sobie to zazwyczaj przejrzeć, przeczytać. Jeżeli ktoś nie jest w zawodzie, wtedy nie będzie wiedział, można sobie tutaj lektura mile wskazana, można sobie posiedzieć chwilkę, a ten, kto wie, nie musi czytać, bo po prostu rzuci okiem na elementy wykroju i wie, o co chodzi. Jest opisany cały nasz płaszczyk, tak jak mówię, i są tutaj wyposzczególnione części, które będą potrzebne nam do wyrysowania i później uszycia płaszczyka. Płaszczyk jest opisany, czyli płaszczyk znajduje się na arkuszu wykroju F i jest linia czerwona. I tutaj są w czterech rozmiarach ten płaszczyk można uszyć, akurat w tej gazecie. Linia jest czerwona i płaszczyk jest na arkuszu wykrojów F. I tutaj są wszystkie elementy, które będą nam potrzebne do uszycia tego płaszczyka. I to zazwyczaj jest ponumerowane 1, 1A, w zależności od tego, ile elementów, 2, 3, 3B i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc kiedy już wiemy, na czym stoimy, musimy znaleźć sobie arkusz wykrojów F i wtedy szukamy czerwonych linii i czerwone linie odpowiadają nam tym wszystkim elementom, które będziemy musieli sobie odrysować z gazety. Czyli ja Wam tutaj pokażę. Każda gazeta ma w środku takie właśnie wkłady i to jest ABCD. Ta ma troszeczkę mniejsze niż wkłady z burdy. Burdy są troszeczkę większe, ale to akurat fajnie, bo zmieści mi się w kadrze. Tak, więc każda gazeta ma takie wkłady i to są wkłady, na których znajdziemy właśnie elementy wykrojów. Ja już tu znalazłam wykrój F. Teraz Wam pokażę. Pozwolicie, że teraz Wam tutaj zademonstruję. Na podłodze mam już rozłożony arkusz wykroju F, gdzie Czerwoną linią, tutaj widzicie, jest zielona, czarna, niebieska i czerwona, gdzie czerwoną linią zaznaczone są te elementy, które będą potrzebne nam. I zazwyczaj na takim wykroju właśnie, jeżeli my szukamy czerwonych rzeczy, to u samej góry albo na samym dole jest linia, na której wypisane są, tak jak widzicie teraz, cyfry 1, 1A, 2, 2A, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i tak dalej. Tutaj jest zielony w tym wszystkim, a na dole powinien być niebieski i czarny. Jest jeszcze część z czerwonymi. Tutaj jest coś czarnego i tutaj jest niebieskiego. Więc zazwyczaj one są tak opisane w zależności jaki kolor jest podany w gazecie, taki musimy dopasować sobie całą resztę. I ja już tutaj znalazłam kilka elementów i pokażę Wam to w ten sposób, jak odnaleźć się na takim arkuszu wykrojów. Także tutaj mam akurat kawałek, czyli karczek przodu. I tutaj w gazecie karczek przodu ma numerek 6, jak widzicie. Czyli ja na przykład chcąc odrysować sobie ten karczek przodu, muszę znaleźć tutaj u górze na linii tych liczb numer 6 i ja już widzę, że tutaj jest szósteczka i pociągnąć palcem mniej więcej na tej wysokości gdzieś będzie ten wykrój. Ja już widzę, że on jest tutaj i jak przyłożyłam Wam ten mój narysowany już na to, żebyście widziały, bo tak ciężko to zobaczyć, ale on jest po prostu tu. Tak jak leży ten mój wyrysowany już na pół pergaminie. Tak jak go znalazłam, odrysowałam i przyłożyłam, żebyście po prostu lepiej widziały. Chcąc odrysować na przykład następny element i gdzie na przykład ja pokażę Wam, tutaj jest numer 8, to jest kołnierzyk, numer 7 to jest stójeczka. Czyli ja znowu szukam sobie tutaj u góry, w tym górnym rzędzie liczb i ja już mam tutaj siódemkę i siódemka pociągnięta w dół. Ja już widzę, że siódemka jest tutaj i tu jest mój kawałek stójki. Widać? Widać. Tak. Następny element, który musimy znaleźć, jest, tak jak już wcześniej wspomniałam, na przykład 8, czyli ósemeczkę znowu sobie szukam tutaj u góry w tym górnym pasku i już mam ósemeczkę tutaj i ona jest na samym brzegu i ósemka daje mi kawałek kołnierzyka. Mam nadzieję, że Wy to widzicie tutaj. I tak odnajdujemy każdy jeden element, który jest wyszczególniony tutaj. Czyli mamy na przykład 1, 1a. Czasami one się nie mieszczą, tak jak na przykład tutaj. Czasami one się nie mieszczą na tym arkuszu wykrojów. Wtedy musicie sobie to po prostu dokleić. Tutaj, gdzie jest Tutaj, gdzie jest 1, 1A, to jest po prostu jeden wielki pasek, gdzie to wygląda mi na środek tyłu. 2, 2A to jest bok tyłu, taki karczek, gdzie on też powinien, nie zmieścił się im tutaj na arkuszu i zrobili 2, 2A, także czasami trzeba sobie to doklejać. Tutaj jest rękaw, tutaj jest piątka, to jest karczek tyłu, tutaj jest obłożenie, czwórka, trójka, tutaj jest przód. I wszystko tutaj jest wypisane pięknie. Tu na przykład jest po francusku, ale tak jak mówię, jedynka, dwójka to jest tył trencza, dwójka, 2A to jest następny karczek tyłu, trójka, czwórka to tak jak mówiłam jest przód. W polskich gazetach macie wszystko po polsku oczywiście, można się w tym połapać, to bez problemu. Także wyszczególnione są wszystkie te elementy. Na co jeszcze musicie zwrócić uwagę, to tak jak widzicie, ja tutaj na tym kawałeczku, pokażę Wam to tu. Tutaj na tym kawałeczku karczku fioletową kreską narysowałam, to jest tak zwana nitka prosta, gdzie to daje nam pion, nie wiem jak Wam to wytłumaczyć, musi być nitka prosta, wtedy ubranie nam się nie kręci, że tak powiem, musi być ta linia prostopadle do dołu, do brzegu materiału. Kiedy już przykładamy na kawałek materiału i chcemy to odrysować, to musi nam to się po prostu zlewać z niteczką prostą. Ile od brzegu, wtedy musimy przyłożyć sobie tak, jaką odległość mamy od brzegu do tej linii, tak na przykład w tym momencie taką samą odległość musimy zrobić od brzegu do tej linii na tym momencie danego elementu. Także na to musicie zwracać uwagę, jeżeli są wszelkiego rodzaju nacięcia, tak jak na przykład tutaj przy tym kołnierzyku. Tutaj jest taki mały trójkącik, który sugeruje nam, że w tym miejscu będzie szew ramieniowy, a do tego miejsca musimy na przykład wszyć stójkę. Także te wszystkie elementy musimy sobie zawsze narysować i to, co ja mówię, najważniejszą już... Oj, jest, przepraszam za usterki. Najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o szycie, jest dobrze zrobiony wykrój. Ja to zawsze powtarzałam i trzymam się tego sama dla siebie również, bo najważniejszą rzeczą jest właśnie dobrze wyrysowany wykrój z gazety. Jeżeli chcemy coś uszyć od początku do końca, nie mierząc tego za każdym razem, tu mam troszeczkę, tu muszę, tu mam troszeczkę za dużo, tu muszę troszeczkę obciąć, tam muszę coś Poprawić. Tu muszę jeszcze troszeczkę doszyć, bo mi wyszło za krótkie. Najważniejsze jest, słuchajcie, zrobić dobry wykrój. I tak jak na przykład ja narysowałam sobie tutaj czerwona kreska, to jest mój rozmiar. I z papieru wycięłam sobie centymetr więcej, co da mi dodatek na szew. Czyli lepiej jest wyciąć sobie od razu o centymetr większy i wtedy na styk można tą formę poprzykładać do siebie na materiale i wtedy wiemy, że wszystko będzie nam pasowało, niczego nie zabraknie. I tak samo na długość tutaj. Rękaw powinien skończyć mi się tu, ale wyrysowałam sobie jeszcze dodatkowe 5 cm, co da mi po prostu podwinięcie i wtedy już nie będę musiała się martwić i kombinować przy układaniu wykrojów na materiale, że tam jeszcze muszę sobie dodać, bo zapomniałam wyciąć. Najlepiej jest wyciąć sobie tą formę już tak, jak ma to być prawidłowo i wtedy, słuchajcie, nie będzie problemu. Czy zapomniałyśmy coś dociąć, czy przecięłyśmy źle i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że pomogłam Wam jakkolwiek. Wydaje się to bułką z masłem dla mnie. Pewnie czarną magią dla Was, ale no nic trudnego, naprawdę. Wystarczy tak, znaleźć na tej mozaice, znaleźć numer odzieży, którą chcemy sobie uszyć, zobaczyć, jakie części wykroju będą nam potrzebne, prześledzić, który arkusz papieru i jaki kolor czcionki, wybrać sobie odpowiedni rozmiar, bo tutaj są, możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie to widać, ale tutaj są różne, jest długa linia, jest przerywana linia, jest linia przerywana z kropeczką, jest taka fala i to są właśnie różne rozmiary, które my musimy sobie dopasować swój i później śledzić tą linię na arkuszu, odrysować, najlepiej na półpergaminie, na pergaminie czy papierze śniadaniowym. Papier do kwiatów też jest fajny, bo jest cieniutki. Nie musimy podkładać pod spód żadnego grubego papieru szarego z kalką i tak dalej, nic nam się nie przesunie, wszystko widzimy u góry na rozłożeniu na cieniutkim papierze. Także mam nadzieję, że w jakimś stopniu Wam pomogłam. Pytajcie, o co chcecie, postaram się odpowiedzieć. No i próbujcie, no naprawdę, nie takie straszne, jak wygląda. Mam nadzieję, że Wam się uda, że będziecie miały cierpliwość, że wytrwacie do końca, wytniecie tak, jak ma być i zapraszam do następnego razu, gdzie pokażę Wam, jak przyłożyć formę taką do materiału, wtedy wyciąć i będziemy szyć. Dzięki, na razie, pa!